W ramach tego szybkiego wprowadzenia do Jamovi, takiego szybkiego startu Jamovi, chciałbym wreszcie przejść do analiz statystycznych. W końcu po to zainstalowaliśmy całe to środowisko. Jesteśmy już na zakładce analizy. Przejdźmy do testów T, czyli do testów porównujących średnie różnych zbiorów danych. Jeżeli rozkłady tych zbiorów są szerokie, to trudniej stwierdzić, że te średnie są istotnie różne. Jeżeli rozkłady są wąskie, to oczywiście łatwiej rozdzielić te zbiory danych i powiedzieć, średnia dla płatków setosy jest rzeczywiście różna od średniej dla versicolor czy virginica. Prawda? My zrobimy to dla powierzchni płatka, bo powierzchnia płatka to była ta nasza zmienna obliczona. Sprawdzimy, czy te powierzchnie są istotnie różne dla różnych gatunków. Czyli powinniśmy wykonać jeden z tych testów T, czyli tak zwanych testów z analizy wariancji. Mamy do wyboru trzy możliwości. Test jednej próby pozwala na sprawdzenie, czy rozkład jakiś, znaczy średnia na przykład pola powierzchni jest zgodna z jakimś przewidywaniem teoretycznym, czyli musimy wskazać wartość i dowiemy się, czy ta wartość jest bliska temu, co dostajemy jako średnią pomiarów, które wykonaliśmy. I mamy testy dla dwóch prób, co nas bardziej interesuje, bo my chcemy mierzyć setozę z versicolorem i z virginiką. Mamy do wyboru niezależne i zależne. Zależne to jest sytuacja, gdy na przykład wykonujemy pomiary powierzchni płatków, powiedzmy, potem wykonujemy jakąś interwencję, czyli na przykład nawozimy intensywnie i sprawdzamy, czy po miesiącu ta powierzchnia istotnie się zmieniła. Czyli mierzymy te same osoby po jakiejś interwencji, czyli po jakimś wydarzeniu, które może być powodem do zmiany. Ale w naszym przypadku to są raczej próby niezależne, czyli że mierzymy płatki różnych gatunków i chcemy je porównywać w tym przypadku. Nas interesuje tylko pole powierzchni płatka, ale oczywiście jeżeli byśmy chcieli zmierzyć inne wielkości, to zaraz też możemy to zrobić. I dzielimy ze względu na gatunek. No i nie uda nam się tego zrobić, bo mamy mieć dwie próby niezależne, prawda? Więc ja może ograniczę się tylko do setosy i virginiki. Czyli cofnijmy się o jeden krok, przyjrzyjmy się danym. OK. Ja zrobię jeszcze jeden gatunek, czyli że włączę to, że uwzględniamy setozę. Dodam jeszcze, że gatunek... Oj, to może mogłem zrobić literówkę. Zaraz, wpierw o, dobrze, zrobię to.
Virginica przez I. Virgini. Dobrze, spróbujmy. Przepraszam, proszę zobaczyć, ale to jest też dobra okazja, żeby na to zwrócić uwagę. Porównywanie to jest dwa znaki równa się. Jeden znak równa się to jest przypisanie wartości. W tym przypadku przypisanie do tego filtra. Czyli muszę mieć dwa znaki równa się. Uruchomiłem te dwa filtry i nie mam nic, ponieważ jeżeli oba filtry zadziałają, no to pierwszy mi przefiltruje, że widzę tylko setosę i wśród tej setosy już nie ma virginiki. No więc to się nie za bardzo uda. A spróbujmy tak. Ten usunę. Oj, przepraszam. Skopiowałem sobie tamten filtr. I teraz użyję obydwu, ale mam, proszę zobaczyć, i. A chcę, żeby to było lub. No więc i ten sposób nie zadziała. To, co mogę zrobić, to w jednym filtrze uwzględnić, że ja chcę mieć jedno i drugie. Oj, przepraszam. Ten muszę usunąć. Dobrze. Tu z przyzwyczajenia użyłem znaku takiego pipeline tak zwanego, czyli symbolu logicznego lub używanego w językach programowania takich jak C++ czy C Sharp. Taki znak tutaj nie zadziała, nie zadziała też ten podwójny, który nawet jest częściej stosowany, czyli warunkowe OR. Tutaj trzeba wpisać OR, ale nie można tego zrobić drukowanymi, trzeba to zrobić małymi literami, czyli OR. No i wtedy mamy gatunek jest równy setosa lub jest równy virginica. Spójrzmy. Rzeczywiście setosa jest uwzględnione, versicolor odpada i virginica jest OK. I teraz możemy wrócić do naszych analiz, czyli testu T dla prób niezależnych. Dobrze. Wskażę pole powierzchni jako zmienną, której różnicę w średnich chcę sprawdzić dla różnych dwóch gatunków i podzielę według gatunku i on już mi nie mówi, że za dużo tam jest tych wartości, są tylko dwie. No i różnica między nimi jest istotna statystycznie, co widać po istotności. Na razie nie zajmujemy się stopniami swobody ani statystyką. Nas na razie interesuje tylko istotność statystyczna, która jeżeli jest mniejsza od 0,05, to znaczy, że te średnie są istotnie różne dla tych dwóch gatunków. Jeżeli jest mniejsza niż 0,001, czyli 1 tysięcznej, to to już jest istotność na poziomie 3 gwiazdek, jak to się oznacza zwykle w raportach.
Domyślnie wykonaliśmy test t-Studenta. I to jest ok, ponieważ test normalności, który przedtem wykonaliśmy tam w ramach eksploracji, pokazywał, że jest większa od 0,05. To, co tutaj zobaczyliśmy, to nie jest fajne, ponieważ to jest test istotności dla tych dwóch połączonych, czyli to jest taki dwugarny test, to na pewno nie będzie normalny, prawda? Czyli tego tutaj nie ma co robić. Musimy zajrzeć do tych testów wykonanych osobno dla każdego gatunku. Test Shapiro-Wilka, istotność była, żebym nie skłamał, tutaj 0,487 i 0,258, czyli to jest naprawdę więcej niż 0,05, czyli to jest z pewnością rozkład zgodny z rozkładem normalnym. I wówczas użycie testu t-Studenta jest uzasadnione. Jeżeli te rozkłady byłyby niezgodne z normalnym, to należałoby użyć testu nieparametrycznego, czyli testu Manna-Whitneya. Ja mogę oczywiście go zrobić, dodać, no ale skoro mamy test parametryczny uzasadniony, to nie ma sensu tego robić. Możemy zobaczyć, jak bardzo te średnie się różnią. No i widzimy, że tutaj jest wartość bliska jedynki, tu bliska 6, więc to 5,5 to będzie rozsądna różnica między tymi dwoma testami. Różnica błędów standardowych też jest fajna, ponieważ można porównać, czy te błędy standardowe są porównywalne do różnicy między wartościami średnimi. No i tu ewidentnie jest o wiele, wiele mniejsza, czyli to rzeczywiście są rozseparowane rozkłady, co widać było no tutaj, no i na tym histogramie też. No możemy dodać jakieś statystyki, możemy dostać wielkość efektu, która jest, czyli DCON-a, parametr DCON-a, który jest teraz też często używany. Możemy zobaczyć jakieś wykresy, prawda? To są dwie średnie z rozkładem, z odchyleniem standardowym. Średnia i mediana jest jednocześnie zapisywana. I to jest podstawowa analiza statystyczna, która często jest wykonywana, czyli sprawdzamy, czy dwie średnie są istotnie różne. Ten test opiera się na sprawdzeniu, jak rozkłady tych pomiarów, które mamy dla obu wielkości, jak one są rozłożone, czyli czy te rozkłady są rzeczywiście dobrze rozseparowane. Drugim typowym testem, który można wykonać, który warto poznać w ramach takiego szybkiego wstępu do Jamovi, to jest test korelacji. W naszym przypadku możemy na przykład sprawdzić, czy długość płatka i szerokość płatka są ze sobą skorelowane, czyli czy to jest tak, że te płatki, które są szersze, to są zazwyczaj też dłuższe. Ale to będzie w następnym filmie.